Cześć, tutaj Bartek Łęczycki. Dzisiaj kolejna fajna zagrywka, tym razem w trzeciej pozycji. Będziemy sobie oczywiście grać na harmonice w tonacji C-dur. Zagrywka dla średnio zaawansowanych o takim charakterze troszkę jazzowym, troszkę swingowym. I posłuchajcie, jak ona zabrzmi. No to teraz powolutku omówię co i jak. Zaczynamy oczywiście od czwórki wciąganej, później piątka wciągana, no i mamy szóstkę z takim lekkim bendem, z lekkim obniżeniem, ale zaczynamy od obniżenia i później puszczamy tak jakby ten, ten bending, żeby uzyskać czystą szóstkę wciąganą. Później znowu czwórka wciągana, piątka wciągana, szóstka dmuchana. No i teraz mamy taką dosyć długą frazę. Mamy tak czwórkę wciąganą, piątkę wciąganą i tu musimy zagrać legato, czyli płynnie. Szóstka wciągana, szóst-, z obniżeniem oczywiście, o to jest ważne. Szóstka z obniżeniem wciągana, szóstka wciągana czysta bez obniżenia, szóstka wciągana z obniżeniem, później piątka wciągana, szóstka dmuchana, piątka wciągana i czwórka. Zagrajmy to sobie bardzo powolutku. Jeszcze raz. No i teraz ta długa fraza. Ojej, coś mi tam nie wyszło. Ehm, niewygodnie mi tu trzymać i zaglądać przez ekran, ale nic. Spróbujemy jeszcze raz tą frazę o tą. O, i to już powinno być dobrze. Spróbujmy zagrać powolutku całość, ale naprawdę powoli. No to jeszcze raz. Może z nabiciem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Jeszcze raz.
Mam nadzieję, że ta zagryweczka przy-, przypadła Wam do gustu. Jest taka dosyć rasowa. Gorąco zapraszam do subskrypcji, gorąco zapraszam do lajkowania i do śledzenia mojego kanału na, na YouTube. Niebawem pojawi się mój kurs online gry na harmonijce ustnej. Także też gorąco zapraszam. Warto się dopisać do listy mailingowej, będą różne bonusy dla osób, które się tam zapisały. Będą bezpłatne takie, no można powiedzieć, konsultacje. Także warto, warto się zapisać, link jest pod spodem. No i co? W takim razie jeszcze zagram wersję w normalnym tempie i posłuchajcie, jak to brzmi. Dbajcie o siebie, wszystkiego dobrego, grajcie pięknie na harmonikach i do zobaczenia, usłyszenia. Cześć!